Tegoroczny finał indywidualnych Mistrzostw Europy w żużlu odbędzie się już 17 września na Stadionie Miejskim w Rybniku. Po raz kolejny do miasta z ikrą zawita wielka impreza żużlowa, która przyciąga najlepszych żużlowców na kontynencie. Z dziką kartą o zwycięstwo rywalizować będzie Kacper Woryna. 17 września w Rybniku odbędzie się finał indywidualnych Mistrzostw Europy.
Na pewno będzie to pod tym względem taki pełen grozy finał.
Nie wiadomo, czy pełen grozy, wiadomo, że pełen emocji. Stawka jest wysoka, a zawodników mających chrapkę na zwycięstwo sporo.
Stawka i rywalizacja w tym roku tytułu Mistrza Europy jest niesamowita. W tej chwili właściwie w finale 10 zawodników ma jeszcze realne szanse na walkę o tytuł Mistrza Europy.
Taka liczba wyśmienitych żużlowców, którzy mają realne szanse sięgnięcia po złoto, dodaje rywalizacji smaczku. Rywalizacja o tytuł indywidualnego mistrza Europy rozpoczęła się w Niemczech. Kolejne dwie rundy miały miejsce na Łotwie oraz w Rosji.
I musimy przyznać, że będzie to prawdziwy creme de la creme tegorocznego sezonu i właściwie wszystkich rozgrywek Mistrzostw Europy, które organizujemy już czwarty sezon.
Dziką kartę na turniej finałowy w Rybniku ma zapewnioną w ramach dżentelmeńskiej umowy zawodnik rybnickiego klubu Kacper Woryna.
Oczekiwania są takie, żeby Kacper Woryna wygrał rybnicką rundę, Grisza był zaraz za nim, natomiast w ogólnej klasyfikacji, żeby wygrał Grisza, żeby był pierwszy, a kto tam będzie drugi, trzeci, to już kompletnie jest wszystko jedno.
Moim celem jest wygrać po prostu. No, chciałbym wygrać i to postaram się zrobić.
A czy się uda, okaże się 17 września. Początek finałowych zawodów zaplanowano na godzinę 19.